Moje życie nierozerwalnie jest złączone z Bielskiem i BKS jest dla mnie taką perełką i czymś, co sprawia mi ogromną satysfakcję, ogromną radość. Utożsamiam się z tym klubem, bo tam zaczynałam swoją karierę, tam kończyłam swoją karierę i no jestem dumna, że mogę w dalszym ciągu być w tym klubie. No i tutaj te cele są właśnie takie, żeby cały czas rozwijać ten klub i mam nadzieję sięgnąć w którymś momencie też po MISTRZOSTWO Polski, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że to jest w bardzo dużej mierze uzależnione od finansów. A mam wrażenie, że odkąd zostałam prezeską, to cały czas jest pod górkę, bo najpierw COVID, później wojna, później prąd, gaz, no przynajmniej takie argumenty słyszę od sponsorów. Także to nie jest łatwo.